Hej, z tej strony Julia, słuchacie podcastu Elementy. To przestrzeń audiowizualna na rozmowę z ludźmi kreatywności i nie tylko. Dzisiaj w serii Czytanie na głos Milan Kundera i nieznośna lekkość bytu. Podsumowanie italijskiego okresu elementów i również dla mnie koniec mieszkania w Neapolu. Krótkie motto podsumowujące miasto, żywy teatr, jakim jest Neapol. A teraz Milan. Człowiek przeżywa wszystko po raz pierwszy i bez przygotowania. To tak jakby aktor grał przedstawienie bez żadnej próby. Cóż może być warte życie, jeśli pierwsza próba jest życiem ostatecznym? Dlatego życie zawsze przypomina szkic. Ale nawet szkic nie jest właściwym określeniem, bo szkic jest zawsze zarysem czegoś, przygotowaniem do obrazu, gdy tymczasem szkic, jakim jest nasze życie, jest szkicem bez obrazu, szkicem do czegoś, czego nie będzie.